All the birds and all the
Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym filmiku chciałabym, chciałabym Wam się z Wami podzielić e, tym, co dostałam od mojej e, tajemniczej widzki, słuchajcie, a mianowicie paczuszką, a konkretnie dwoma paczkami, które mi przysłała e, z różnymi kosmetykami, słuchajcie. Ona jest szalona, ona jest szalona, wspaniała, dziękuję Ci, kochana. Mm, za każdy, e, że tak powiem, przedmiot, który mi przysłałaś, jest fantastyczny. E, no, aż mi słów brakuje, słuchajcie, no. No od czego? O, zacznę od tego, no, co mam w dłoni. Pędzel do cieni z Inglota. Pędzel um, z Elfa. Tak, w tą stronę. Taki, nie wiem, kabuki, nie, nie kabuki, jak go nazwę, flat topa. Bardzo fajny. E, do um, pudru bambusowego ekstra. E, tu mam z Chanel, e, co? E, baza, podkład, o właśnie. E, podkład Bourjois Healthy Mix. Genialny podkład. Będzie moim jednym z ulubionych. Fantastyczny, lekki, a słuchajcie, zakrywa wszelkie niedoskonałości. Wyśmienity. A w dodatku jeszcze pachnie owocami, świetnie. Ja uwielbiam takie owoce. Healthy Mix, podkład rozświetlający. Świetna rzecz. Będę musiała sobie zakupić go ponownie na pewno. Tak z Cosmetics. Korektor, kredka z Wibo. Taki niebieski, piękny odcień. Uuu, wiesz co lubię. Moja droga, piękny kolor, niebieski. Kolejna rzecz, która po prostu... Czekaj, cię otworzyć nie mogę tego. Która mnie zaszokowała, już oczywiście obadziałam naokoło. To paletka z trzema cieniami z Inglota. Przepiękne kolory, idealnie pasujące do mnie. Mam wykonany makijaż dzisiaj tymi cieniami. Bosko, bosko. Dwie maseczki. To jest odżywczo regenerująca i odżywczo nawilżająca. Świetne, świetne. Dalej, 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 dalej. Co tu mam? Aha. Krem, olej do cery normalnej. Dalej, dalej, dalej. To próbeczka z Avonu kremu. Kuracja z Eucerinu na zmarchy. Moje zmarchy. Uwaga, bójcie się. <laughs> Tutaj mam Molon. Taka paletka. O, tak się otwiera. Tak wygląda. Biały, siwy i czarny, a to jest baza pod cienie. Fantastyczne kolory. Już wam pokażę. Pokażę, pokazuję już wam. Pokazuję.
Eee, ubrudziłam się cała. Yy, kolory yy, matowe. Powiem szczerze, że po raz pierwszy mam styczność z matowymi cieniami. Tak, tak matowymi cieniami. Yy, na pewno makijaż będzie oryginalny. Yy, róż z Max Factora w kremie był już wykorzystywany. Yy, ciekawa rzecz, ale nie mam jeszcze wprawy. To będę. Próbka Max Factoru. Yy, co jeszcze? Błyszczyk z ko... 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 <laughs> Jak nie wymieniam dobrze niektórych nazw, no to wybaczcie. Taki ładny, piękny, widzicie? Brzoskwiniowo-różowy. Nie widzicie, za szybko wam pokazuję, no ale to nic. E, kredka z, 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 z Lovely. Już nie mogę się malować. O tu. Taka szaro... To nie jest szary, to jest szary z czymś. Przedziwny taki graffiti koloru. No tu jeszcze mam, dobra. Yy, Hugo yy, Woman. Fantastyczny zapach, uwielbiam Hugo. Yy, Ralph Lauren. Perfumki wyśmienite. Super. Super. Mm. Dobra, dalej, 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 szybko. A, tu mam krem zwężający pory, który naprawdę działa. Słuchajcie, mała próbka działa. Art Deco, mm, fiksujący puder. Mm. Fantastyczne. O, taki pierścień. Przepiękny, prawda? Kolczyki, które posiadam na sobie, są super. Bransoleta. Ja, czekajcie, muszę odłożyć to, bo już się gubię. To jest niby mm, bronzer i, i róż w takich odcieniach. O, Flomaru. Ale wydaje mi się, że będzie genialny na oczy. Dalej, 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 dalej. E, L'Biotica regenerujący krem do rzęs. To coś dla mnie. Mam nadzieję, że mi poprawi. Czekajcie jeszcze. Z Elfa kolejną rzecz mam. No. To jest y, mineralny Eye Brighter. Rozświetlacz, korektor, tak to nazwijmy, jako tako. Nie, nie wiem konkretnie, jak to nazwać i jak to używać, ale coś wymyślę na to. Piękny y, srebrny cień Z, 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 Z. I proszę, już wam pokazuję, jakie to srebro.
O tu. Piękne srebro. No, dalej. Lancome y, y, próbka podkładu. <laughs> Max Factor, y, takie cienie w kremie. Świetne, a trwałe. Oj, oj, oj. Cały dzień i jeszcze trochę mogą być na powiece i nic nie, y, nie drgną. Y, wiem, bo już próbowałam. Taki perłowy, piękny kolor. Dalej. To jest Yves Rocher. Taki jasny i siwy. I siwy. Czekajcie. Już nie mam palców, no. Jasny i siwy. Mm, dobra, kolejny. A, uciekło mi coś. Max Factor. <laughs> Piękny też. A, palców nie mam. Beżowy, można nazwać to. No, taki kremowy. Tu. Wiem, że w mojej kamerze wszystko, w kamerze, w aparacie, wydaje się każdy y, cień identyczny, niewiele zobaczycie, ale naprawdę są piękne. Y, odsypkę y, pigmentu Smaka. Y, Quick Frost. Dalej. Puder sypki z, z, z odsypka z Laure Mercier. Pamiętam. Choć nie ma tu ten. Y, co tu jeszcze mam? Z Nuxe y, krem. Krem. Nie krem, tylko podkład, można powiedzieć. Krem tonujący, nie wiem jak to nazwać. Z takimi pięknymi drobinkami złota. Widzicie, nic nie widzicie pewnie. Fantastyczny. No i jeszcze muszę pójść po jedną rzecz. No i jeszcze e, takie piękne kolczyki, takie kuleczki. E, o, gdzie ten? O, piękna skórzana bransoleta. Ja lubię takie rzeczy. Mm. To pokazywałam? <laughs> Tu też dostałam oczywiście. I cienie. Tylko że ja już wyjęłam taki przesu, prze, przeszu, przeszuwacz. Przeszuwacz taki. <laughs> Do przesuwania takie coś. I są to takie kolory. Widzicie? Widzicie? Biały. Nie mam już gdzie. I siwy. O, tu. Ten siwy opalizuje, słuchajcie, na fioletowo, brązowo. Fantastyczne kolory. Taki oryginalny.
Ach, wyśmienite. Dziękuję po raz kolejny, moja droga tajemnicza widzko, za tak wyśmienite prezenty i podarunki. Dziękuję, dziękuję serdecznie. Wszystko naprawdę mi się przyda. Będę wszystko testować i będę robić filmiki, słuchajcie, o tych kosmetykach, które zużyję i przetestuję. Jeśli macie coś z tego, co widzieliście tutaj, to powiedzcie mi, jak się u Was sprawdza, jak Wy to używacie. <laughs> Całą rękę brudną. Nie chcę schodzić to. Ja jestem zachwycona, w niebo wzięta i w ogóle szczęśliwa. Dziękuję, dziękuję serdecznie za paczuszkę, za obecność i oglądanie moich filmików. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia w następnym. Pa!
Looking at the heavens like Galilee. While
Zacznę od lakierów może. Pierre René, taka piękna, piękny kolor różowy, numer dwieście sześć. Super, super. Od razu malowałam paznokcie, więc wiem, jak to ładnie wygląda. Różany kolor to jest z Wibo? Nie, tak, z Wibo, różany. Naprawdę pachnie różą. Nie każdy może lubić ten zapach, ale jak pomaluję się przezroczystym, to troszkę ten zapach znika. Ale kolor jest tak wyśmienity, że nawet jeśli ktoś nie lubi różu, różanego zapachu raczej, to warto się poświęcić. Z Virtuala lakier taki, o, cappuccino, ale jest bardzo naturalny na paznokciach. Z Essie, słuchajcie, taki ciemne wino, ja go mam na paznokciach właśnie. Tak o wygląda. Szybko malowane, więc mm, niezbyt e, dokładnie, ale tak wygląda, bardzo fajne.
all the bees making honey and melody.
E, taki